Ostatni odcinek ze Steal a Brainrot wrzuciłam 100 dni temu i od tamtego czasu nie weszłam do gry ani razu. Dziś wrócę i razem z Danonkiem wejdziemy na wszystkie moje stare konta, na których mam najrzadsze brainroty, nawet takie, których nie ma już w grze. Każde kolejne konto będzie coraz lepsze. Zaczynając od głównego po eventowe, aż po moje sekretne OG konto, którego nikt nigdy nie widział i jest warte ponad 50 tysięcy Robux. Oglądajcie do końca. Dobra widzowie, po tak długim czasie wchodzę pierwszy raz do gry. Nie mogę się doczekać, co tutaj dalej, jakie są nowe brainroty i tak dalej. I wejdę na mój serwer, czyli serwer shiianah, mój prywatny serwer, a dla was jest shiianah widzowie, więc jeśli chcecie, to możecie tutaj wbić, a ja wchodzę na serwer shiianah. O matko, ale się cieszę, ale się jaram.
Żanetka!
Siemano!
Elo!
<laughs> Jaką ty masz bazę?
<laughs> O mój Boże! Ej, dobra, ciebie cały lore tych baz ominął, o mój Boże, bez kitu!
Ja nie mam pojęcia, co to jest za baza. Wiem tylko, że ja zatrzymałam się na momencie, w którym wywaliło mi kolor bazy i mam szarą.
Ej, imagine mieć szarą bazę w 2026, nie?
A, dzięki, dzięki! Dobra, będziesz dzisiaj naszym ekspertem i twoim zadaniem będzie ocenka bazy oraz wycena. Także każda baza będzie wyceniona w Robuxach oraz oceniona pod względem jej zawartości. Dobra, zapraszam w takim razie do pierwszej bazy.
Ale to mam rozumieć, że to jest jakaś nubkowska baza, po prostu dla widzów tutaj po rozdawania pamiętam coś takiego, tak kojarzę przynajmniej, nie?
Znaczy się, ona jest taka main, tak?
Że to...
Więc na niej sobie grałam. Nie mam tutaj najlepszych rzeczy, ale nie mam tutaj też najgorszych.
Okej, no dobra, no to jeżeli sprawdzę sobie tutaj tą lewą stronę, no to mamy tutaj totalnie słabe brainroty i no...
Aha. No
<laughs> Jakby, sorry, Żanecia, ale nie było ci tutaj chyba ponad miesiąc na tej gierce, no i te brainroty są teraz nic warte, nie? Mogę to wycenić na 50 Robux. Tą całą stronę jedną, no serio, 50 Robux za tą całą stronę.
ile? 50 Robux te wszystkie brainroty?
Poważnie, tylko 50 Robux za tą stronę.
Ej, dobra, jak ja grałam w tą grę, to ludzie by się dali pokroić za te brainroty, dosłownie. Pisaliście mi na streamach, ej, dobra, a dasz mi tego, dasz mi tego, a teraz one nie są nic warte.
<laughs> Niestety, Żanecia. Dobra, to co, obracam się teraz w prawą stronę. Uwaga, 3, 2, 1, proszę bardzo i... O mój Boże, naprawdę ja mam to wyceniać? Żanecia, słuchaj, ja nie wiem, to Robuxa nawet chyba nie jest warte, szczerze.
Jak to? Nie no, serio?
No czekaj, zobaczę tylko tego warte.
Ani...
No nie, no to nie jest nawet Robuxa warte, dziewczyno, to jest do usunięcia po prostu.
Ej, dobra, ale na przykład pod hotspot.
Pod hotspocik, no to warty tak, no nie wiem, 40 Robux, 40 Robux, zawsze coś, może 40 Robux, to jest zawsze coś.
Okej, no dobra, zawsze coś. No nie jest źle, nie jest źle, no.
Nieźle. Tutaj za tego bym dał dyszkę, także tu już masz 50 Robux.
Okej.
No i tutaj, no dobra, ten Los Tortus to może do indeksu. Tutaj mamy tego Black Hole Golda.
A Black Hole Goat?
No kurczę, no ta cała strona, ta tutaj to 70 Robux, nie? Na razie masz tutaj ile?
Yeah!
140 Robux albo 100, 130. Łącznie, szczerze.
Ej, ja nie wiedziałam, że będzie aż tak źle. Chodźmy na górę. O nie.
Jest jeszcze gorzej.
Zacznę sobie w ogóle tutaj od lewej strony i mamy tu tak, Gatito Takoto, no niestety nic warte, także przejdę sobie od razu dalej. Carlo, no to w ogóle jest do usunięcia, to jest wstyd, że masz takie coś w bazie.
Co?
Następne, o mój Boże, Żanetka.
Ej, ja nie pisałam się na mój roast tutaj, okej?
<laughs> Ja liczę na to, że twoje następne bazy będą coraz lepsze, nie?
No, też na to liczę. Wchodzę na kolejne konto. O nie. <laughs> Ja tak nie chcę patrzeć.
Ej, dobra, widzę coś w tej bazie już. Co tutaj, ty szpocicielko, co tutaj jest?
To jest konto eventowe, na którym zbierałam na przykład Ying-Yangi, bo była baza Ying-Yangowa, jak ja opuszczałam grę.
O mój Boże, dobra, czekaj, daj mi tutaj wejść i ocenię ci te wszystkie brainrociki.
Tak. Tak.
Dobra, także zaczynając od lewej strony, sorki, to mamy tutaj tak, Yin Yang Lucky Blocka, co jest w ogóle, ej, dobra, ale powiem szczerze, to jest w sumie ciekawy take, bo ja tych Lucky Blocków, on już tego, sam już tego raczej nie respi, a tym bardziej w wersji Yin Yang, także myślę, że to nawet by było coś warte.
No. No.
Następnie mamy Lucky Blocka Diamond, który nic nie daje, a jak dropniesz coś najlepszego, to w sumie i tak trafiasz kupę, więc to jest niestety całe nic. Lucky Block Gold, no przez to, że nie ma tej mutacji, to też nie jest jakby najlepszy. Ale tutaj, proszę bardzo, mamy Lucky Block Secreta. To jest, przypominam, warte 3000 Robux nie, 2400 Robux na sklepie, także no to coś jest na pewno warte.
Naprawdę?
No to kosztuje 2400 Robux na sklepie, zobacz sobie.
Aha, w szopie w gierce po prostu.
Tak.
No i słuchaj, money, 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 widzowie. Money, money, money.
<laughs>
Dobra, lecimy dalej.
Dobra, to zaczynając od tej strony, mamy tutaj dwa Lucky Bloki adminowskie, no, które nie są nic warte, ale tutaj mamy Job Job Sakura. On, nie pamiętam, kiedy on ostatnio leciał, powiem szczerze, nigdy go nie mogłem trafić od pewnego momentu, właśnie jak ty przestałeś grać, także wydaje mi się, że on albo nie jest respiony, albo w ogóle się, nie wiem, już nie respi, także on może mieć jakąś wartość, naprawdę.
Nice. A dalej?
Także to tutaj coś, o, ej, mamy kolejny, ej, to jeszcze dwa trade'y dodatkowo, okej, no ten Lucky Block na pewno doda dużo do wartości tej bazy. No i mamy tutaj tą Espresso Signora, no i to, no to nie jest niestety nic warte, Żanecio.
Ej, dobra, ale zaskoczyłeś mnie, w sensie ja weszłam na tą bazę i sobie myślę tak, jest jaki wstyd, no nie? Pokażę ci taką bazę, w której nic nie ma, są jakieś rzeczy eventowe, a ty mi mówisz, że to są tak dobre rzeczy.
Ale wcale nie jest źle, dobra, dawaj, weź otwórz te Lucky Bloki, te adminowskie, bo...
Nie no, co ty?
Czemu nie? No dobra, nie będę cię podpuszczał.
Stracę wtedy wartość bazy! Ej, dobra, odcinek z otwierania OG Lucky Bloków.
Ej, dobre, nie, z tych, no one lecą, ale no na przykład te Yin Yangi, nie, no to to jest chore, jakbyś to nagrała, to jest mocne generalnie.
Ile widzowie muszą wbić lajków? 2000?
Dawaj 2,5 tysiąca i to zrobimy, no bo to jest chore akurat.
Dobra, 2,5 tysiąca lajków i robimy odcinek z otwierania OG Lucky Bloków. Myślę, że mocne, mocne fest.
Ale słuchaj, dobra, trzeba wycenić oczywiście tą bazę, także nie licząc tego Lucky Blocka Secret, bo nie wiem, na ile mam go wycenić, możemy go policzyć sobie po tej cenie z shopa, więc tutaj będzie 2400 Robux, plus, o, szczerze, 1500 Robux za inne, za te główne Yingi Yangi, bo to już są rzeczy, których nie można zdobyć i na pewno kolekcjonerzy, no wiesz, chcieliby jednak mieć takie rzeczy w bazie.
Tak. No, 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 no. Tak. No, no, no.
Także tutaj można policzyć nawet do 4000 Robux za tą bazę, co jest naprawdę okej za taką bazę, nie?
Okej.
Mhm.
Kolejne konto!
Witam serdecznie, Żanetka Vol 2.
Tak, dosłownie każde konto, to są losowe niki jakby, możecie zapraszać widzowie do znajomych, i tak was nie dodam, ale możecie spróbować.
<laughs> Pomysłowe niki, pomysłowe niki.
Dobra, uwaga, 3, 4, no i co, no i co, no i co, no i co, no?
<laughs> Wow. Dobra. Dobra, prawa strona od początku. Mamy tutaj Brainrot Gady 3, no one są...
Ej, dobra, ja mam dla ciebie wyzwanie teraz.
No, no, no.
Opisz jakby każdego jednym słowem. Musisz podejść i opisać jednym słowem każdego.
Dobra. Dobra. Kupa, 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 kupa. I co teraz kolejną stronę, tak?
Tak.
Dobrze. Kupa, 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 kupa. Sypyky, sypyky, spoko.
Serio?
No, zadowolona jesteś? Bo chciałem jakieś miłe słowa, tak wiesz, powiedzieć, że no, jest to jakoś trochę słabe, ale jakoś przejdzie, no bo wiesz, jesteś Żanecia, jesteś dziewczyną, no to chciałem być miły, ale jak mi jedno słowo tylko miałem, no to musiałem po imieniu.
Jezu! Czyli ker, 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 kur, kur jest dobry po prostu.
No, nawet bym nie nazwał tego dobrym, tylko po prostu nie chciałem ci przykrości sprawić, że wszystko tutaj to...
Yeah, nie no, ja nie wytrzymam, przecież ja zaraz quituję ze swojego własnego odcinka, no. Nie wytrzymam tej presji. Ale one są aż tak złe, naprawdę? Ile byś wycenił to konto w Robuxach?
No, ale serio, ten kur, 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 dałbym za niego 40 Robux, za resztę 20. Dobra, to 100 Robux za całą bazę, 100 Robux za całą bazę.
Witam na moim kolejnym koncie. Zobacz, jaki mam kozacki outfit.
<laughs> Kozacki outfit oczywiście nick zobowiązuje, Żanetka Vol 3. To zacznę sobie od prawej strony.
Uwaga!
I teraz tak, mamy tutaj para pa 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 pa. No on jest jakby no nic warty, sorki. Sami Spiderini, nigdy nie widziałem, żeby on leciał, więc możliwe, że on jest wycofany, więc spoko. Spoko, on...
Naprawdę?
Tak, możliwe, że on dodaje wartość.
A wiesz, że ja dosłownie, jak ja grałam tak legitnie w tego Steala, to ja byłam na każdym admin abuse i ludzie po prostu krzyczeli na samego, że respi cały czas te pająki.
Ale mamy tutaj Bloodrota. Ej, ty w ogóle grałeś jak był Bloodrot? Okej.
No, widocznie tak, w sensie ja na to konto nie wchodziłam od momentu, w którym przestałam grać.
To zacznę sobie teraz od prawej strony po jednym brainocie i mam tutaj Los Kombi? Ej, skąd ty masz takie brainoty?
Wydaje mi się, że Los Kombi dał mi jakiś widz, ale nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że tak było. Albo ty, albo jakiś widz.
I mam tutaj Los Tralitas. No niestety, Żanecia to nie jest nic warte, ale zawsze fajny brainocik, słodki przynajmniej, tak mogę powiedzieć. Dobra, następny brainocik, uwaga, Los Kombi kolejny i to jeszcze lepszy.
No i widzisz. Ten Los Combinaciones wydaje mi się, że mam od Filipka, ale mogę się mylić.
Proszę bardzo, fajnie, fajnie, dobra. I ostatni, Garamy masz? Wiesz, że garamy są jednym z najbardziej w sumie wartych brainotów?
Dlaczego w sumie?
No bo jest ich mało i one się tylko respią na dywanie, nie? I dlatego bardzo dużo osób chcą te brainoty.
Hej.
Ej, wow!
Okej.
Okej, to jest naprawdę... Ej, dobra, to jest super baza, jak to jest Vol 3 dopiero, a ty masz jeszcze jakieś Vol 7 pewnie albo coś, to mam nadzieję...
Tak, no ja mam pełno tych kont, widzowie, serio, w sensie to jest jakby losowe konto, no nie? Ja nie miałam świadomości, co mam na tych kontach i że to jest cokolwiek warte.
Ej, serio, nie? I ja bym mógł tutaj nawet szczerze powiedzieć, że No ta strona jest warta tak 200 Robux, nie? Bo ten fajny Blood Rot, także całe nic, no ale to zawsze coś.
Okej.
Powiem szczerze, że to by tutaj podeszło pod 5000 Robuxów.
5000 Robux?
Tak, za całą bazę myślę, że byś dostała 5 koła Robux od kogoś.
Kolejne konto.
Baza się odblokowała, także dobra, i ja chyba sprawdzę całą bazę od razu, widzowie, zobaczmy razem ją.
Ta, dawaj.
Dobra, zobaczmy sobie ją razem, uwaga.
Odzoomuj, no. 3, 4.
Okej, no całe nic, całe nic. I nawet ci nie wycenię tej bazy, po prostu idź dalej, dobra? Bo to wstyd troszeczkę.
No okej, dobra. Okej, słuchaj, generalnie nie mam piątego konta.
Ej, właśnie widzę, Vol 6, a przed chwilą było Vol 4, coś się tutaj zmieniło.
No, nie chcę panikować, ale możliwe, że zostało zhakowane. Także na pocieszenie moich łez proszę być wobec mnie miłym, oceniając to kolejne konto, bo wydaje mi się, czuję potencjał. Widzowie, czujecie to? To jest potencjał tego konta. Zapraszam.
Dobra, nie będę miły, ale ci ocenię oczywiście, wycenię fajnie, także od której strony zacząć w ogóle, bo nie.
Od tej Extinct Tralalelo.
Dobra, dobra. Extinct Tralelo,
To jest... Nie ma go już w grze, on nie istnieje.
to prawda, no ale to nie jest taki rzadki secret, jakbyś, wiesz, szukała, jakiś kolekcjoner by szukał, także no niestety, Żaneczo, to jest warte, no nie wiem, 50 Robux.
No nie.
A, i to podwójnie jego masz, dobra, no to tutaj 100 Robux.
Tak. Ej, ale to i tak nie jest źle. 100 Robux jest okej.
Zawsze coś, nie? 100 Robux to zawsze jakieś tam parę złotych, spoko, spoko.
Tak.
Mamy tutaj tralito tralala, całe nic. Ej, kolejne Extinct Tralelo? O mój Boże, to masz tutaj 150 Robux, nie?
To konto było założone specjalnie na Extinct Update.
No i te Lastralitas niestety nic nie jest warte. No.
O.
Krabo Limoneta, nienawidzę tego Brainrota, jest okropny, jest brzydki, a ty, Żanetka, powinnaś go usunąć w tym momencie, bo jest nic warty.
Nie!
Usuń go, usuń go, albo ci więcej nie wyceniam, nie?
No nie! No dobra, ale dlaczego?
Serio. 3, <laughs> 2, 1.
No dobra, już. Krawo limoneta, biedny.
<laughs> Jest!
Nie ma.
Dobra, dobra.
<laughs> Nie.
<laughs> To oceniam dalej. Sorry, sorry, Żanecie, ale nienawidzę Brainrota. Mamy hotspot. Aha, dobra, ale to 15 milionów tylko. On jest taki wart stówkę.
No ale lawowy!
Nie, nie, ale proszę mi tutaj nie podjudzać, bo to on jest tylko stówkę warty.
Dobra, przepraszam, nie przeszkadzam.
Mateo jest niestety w sumie całe nic warty.
Ale dalej jest Karaker Kurkur Sekret i jeszcze ma czerwone oczy.
Szczerze, to może być coś warty secret. Ale mamy tutaj jeszcze Esok Salaha, proszę bardzo. Mamy takie 700 Robux, także cała baza mogłabyś kogoś znaleźć za tysiaczkę nawet.
Nice.
Dobra, Żanetko, znalazłem sobie troszeczkę, zrobiłem szybki research. Niestety nie jest on aż tak rzadki, jak myślałem, także niestety ta wartość bazy z 700 Robux spada do 600.
No.
Także no niestety.
Aha. Witam na kolejnym koncie.
Witam Żanetkę Vol 7! Witam serdecznie!
Ja jestem każdym możliwym bekonem w tym odcinku, widzowie.
<laughs>
Dosłownie każdym. Okej, idziemy, zapraszam.
To która strona? Moja prawa czy moja lewa? Którą?
Tutaj, zobacz, co tu jest, zobacz, co jest.
Którą? Dobrze, dobrze. Mamy Samimi, Spiderini, Ying Yang. Okej, od razu, ej dobra, tym razem znowu ci powiem od razu wartość per brainrot. Tutaj za tego brainrota dałbym stówkę, przechodząc dalej, nie bez przedłużania. Mamy Karker Kura, on nie jest nic warty. Tak, bo nie ma tej mutacji fajnej, tak, no to on nic nie jest warty. Casalito, Satalito, Fajny brainrocik, no ale niestety nic nie jest warty, muszę cię tutaj zawieść. Ej, dobra, ty masz tego brainrota, że on wtedy jeszcze istniał? O mój Boże.
A on jest wycofany?
Ej, serio, ty w sumie nie tak dawno przestałeś grać, z 2 miesiące temu, nie? Coś takiego. Okej, uwaga, Los Bros, okej, tutaj tysiaczek, tysiaczek, nie?
No patrz, jak dużo zarabia pieniążków.
To jest tysiaczek. Ładnie, ładnie, Żanetko, ładnie.
1000 robuxów?
To jest tak, 1000 robuxów to jest warte, no.
Ale czemu w sumie?
No bo Los Brosik jest też dosyć rzadki, to jest podobna rzadkość do, w sensie on był, z tego co pamiętam, robiony w Fuzie i też leciał z karpetu, także on jest mniej rzadki niż Garama, ale też jest dosyć wartościowy, nie? Także tysiaczek myślę, że na pewno ktoś by ci tutaj dał. Następnie mamy Dul Dul Dula, no skipuję, nie będę komentował, kolejny Dul Dul, o Jezu, Żanetka, usuń te konto, proszę.
Ocenka konta od 1 do 10?
Siódemeczka, siódemeczka, jest decent.
O!
Jak na to, że to jest twój stash, w sensie wiesz, konto, gdzie sobie po prostu zbierałeś brainoty, siódemeczka.
Tak. Okej, słuchaj, to jest moje 8. konto.
Okej, witam Żanetkę Vol 8 ponownie.
A witam.
Dobra, to która strona? Powiedz mi tylko, która moja strona, prawa czy lewa?
Tutaj.
Dobrze, lewa.
Tarta druga cisterna.
Zaczynamy od... Ale dziwny brainrot, już go tyle czasu nie widziałem, ale on nie jest rzadki, on niestety, no Żanetko, nie jest dużo warty, no pomimo, że to jest OG brainrot, no to nie jest nic warty, ale mamy tutaj Lucky Block, no który też nie jest w sumie nic warty, ale mamy tutaj Lucky Block, wow, ej, dobra, sekrecik, proszę bardzo.
Ale lipa. Aha. Secret. Takosa.
2400 Robux, nie?
Nice! Dobra, wzbogacam się, widzowie, chociaż nie sprzedaję tego. Holy moly. To będzie na odcinek.
No, bez kitu, dobra, mamy tutaj Chicleteira, Bicleteira, 3 traity, 40 milionów, okej, to nie jest taki rzadki brainrot, ale on jest coś warty, także tutaj dałbym 400 Robux za niego nawet. On jest okej, 400 Robux, no, on jest...
Ej! On jest warty tyle, co moja główna baza.
Teraz tak, Yin Yang, o, ej, proszę bardzo, mamy kolejnego wartościowego Lucky Blocka fajnego.
No, tak. Bardzo długo na niego huntowałam na tym evencie. Pamiętam to, pamiętam.
No i warto było, warto było, także tutaj dodamy kolejne 300 Robux. 300 Robux myślę, że spoko.
Nice!
Tak, Lucky Block no niestety nic, Yin Yang nic, Lucky Block też no bez Yin Yanga nic.
Okej. Diamentowe.
No ale niestety całe nic warte, no i to też niestety całe nic.
Diamentowe. Nie.
Także ta baza tak około 700 Robux, to zawsze coś, spoko, nie?
Nice! Jestem... Nie, bo... Ej, ej, ej.
A, przepraszam, 3000 Robux, bez kitu zapomniałem o tym Lucky Blocku.
No. No. No i co? Tak, to ja.
Tak, dobra.
Znowu jestem na pizzy, ale to jest inne konto, tutaj dowód, widzowie, Żantka Vol 9.
Ty wybierałaś mi cały czas strony, teraz ja sobie wybieram prawą stronę i mamy...
<laughs>
Ej, what the shit, ej, zobacz, ej, dobra, ale zobacz, jak on fajnie wygląda, zobacz, jaka czapka taka przedłużona przez to.
Tak. No tak, no! Kozacki jest.
Ej, przypomina mi to coś, ale dobra, nie będę o tym.
Wygląda bardzo fajnie. Dobra, nie idźmy w tą stronę, idźmy w tą stronę. No, więc tak, to jest Galaxy Lucky Block adminowy z, jak się, sombrero na głowie?
Sombrero, no, sombrero, no.
Tak.
I Galaxy, okej, no nie chcę tutaj specjalnie zawyżać wartości, ja bym to też po prostu policzył za 2400 Robux. W sensie, no wiesz, jakby nie ma co za te traity dodawać wartości, po prostu 2399 Robux i lecimy dalej.
Nice.
Mamy tutaj Gatito Takoto. Jak to? Gatito Takoto, przeczytaj to, Żanetka.
Gatito takoto, no.
Dobra, dobra, no i fajnie, czyli źle tego nie skarciłem tego słowa.
<laughs>
Dobra, także no niestety całe nic, mamy karkurkura i niestety bez tej czerwonych, czerwonych oczu, więc no niestety Żanetko, całe nic znowu, całe nic.
Ale lipa.
Galaksy, no ale niestety, no w sensie jakbyśmy się mieli uwziąć, to 10 robuxów, no ale nic więcej.
Aha. No a dobra, a Piccione Machina?
Także co? No, szczerze to też nic warte.
Nie, dobra, ej, ale ej, <gasps> czy widzisz to, co ja?
Ale co, ja jeszcze się nie obróciłem, czy coś za mną jest mocnego?
Dobra, obracaj się, obracaj się, obracaj się, obracaj się.
Dobra, 3, 2, 1, o mój Boże. Lepsza garama niż tamta, nie?
No, no.
Ej, za chwilę ci wycenię, bo skoro tutaj mamy takiego dobrego brainrota, to za chwilę podsumuję całą bazę. Dobra, mamy Karkurkura, no niestety całe nic, no kurczę, taki fajny brainrocik, a tutaj wokół takie same śmierdziele, no.
Dobra, dobra. Aha, dzięki.
Halo, co ty tutaj, Żanetko? <laughs> Śmierdziel nie jesteś, spokojnie, dobra.
Dzięki.
Mamy tutaj Lustrelitos Secret, to spoko, to coś ci doda do wartości.
Fajne, dobra, dzięki.
Tak, to można coś doliczyć do wartości. Orcalero, Orcala, <laughs> dużo traitów, no ale niestety to całe nic jest warte.
A lawaka?
Przepraszam, Żanetko. I lawaka, no, to do usunięcia. Ale słuchaj, generalnie ta baza jest dla mnie 8 na 10 i jest razem z tym Lucky Blockiem warta około, myślę, że ponad czwórkę Robux, tak na luzie 4000.
No. Nice.
Bezpiecznie powiem 4000, nawet pod 5 koła, bo jest ta garamka, nie? Także serio, dobry wynik tutaj.
Dobra, ej, dobra, ta garama kozacka jest. Witam serdecznie. To jest bardzo wyjątkowe konto. Nie tak jak ostatnie, które pokażę, ale mimo wszystko jest bardzo wyjątkowe.
Okej.
Zapraszam.
Okej, dobra, czyli tutaj mogę mieć troszeczkę większe nastawienie wobec tego konta, tak?
Tak? Ale ogólnie chciałabym, żebyśmy tutaj nie lecieli tak po kolei, tylko żebyś sprawdził je w całości, bo ono jest po prostu wyjątkowe w całości.
Okej.
Także zerknij sobie.
To co, najpierw zacznę sobie od prawej strony i dopiero potem lewą, dobra?
Nie!
Dobra.
Odzoomuj i zobacz na całość.
Co? Okej, dobra, uwaga widzowie. What the shit?
To jest konto Yin Yang w całości. Zostało ono założone tylko w jednej okazji, bo chciałam zrobić bazę Yin Yang i dlatego ono tak wygląda.
Ej, dobra, powiem ci szczerze, możesz zostać inwestorką, bo nieźle przewidziałaś, co? Daj mi jeszcze sekundę, ja sobie tylko to przeliczę i serio tutaj może być z tego akurat fajna wartość.
<laughs> Dobra, widzowie, naprawdę, powiem wam tak. Cieszę się, po prostu zbijam pionę sobie samej z przeszłości, że w ogóle wpadłam na taki pomysł i zobaczcie, to jest konto całe Yin Yang, dosłownie calutkie. Tutaj są lucky bloki adminowe, ale Yin Yang, tutaj jest w ogóle Brainrot God. Kurde, jedyne co na minus jest to, że nie mam tutaj secreta ani jednego z Yin Yang, ale to jest jedyny minus, a reszta same plusy.
Żanetko, policzyłem sobie wszystko.
No.
I teraz tak, może to nie jest największa kwota, jaką usłyszałaś do tej pory, ale pomyśl sobie, że jestem prawie pewny, że ty to po prostu zebrałaś z czerwonego dywanu, które leciały, nie?
No. Tak.
To po prostu, no.
Tak, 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 tak.
Także tutaj zagranie w grę w tamtym momencie zarobiłaś do tej pory 1500 Robux i jeżeli nie będziesz tego sprzedawała, nie będziesz tego konta ruszała, to będzie cały czas rosnąć na wartości i może, nie wiem, możliwe jak serio, te Ying-Yangi coraz będzie ich mniej, to z 10k Robux to będzie warte, jak tego nic nie ruszysz.
No. Serio?
Tak, no, ja bym na twoim miejscu to trzymał, to jest naprawdę dobra inwestycja i to podrośnie jeszcze.
Witam serdecznie! Nazywam się Shiianah Secret.
Szajana podłoga sekret, o mój Boże, sekret.
Dobra, to no ja wiem, Nie, proszę nie komentować tej nazwy, okej?
<laughs>
Błagam, bądźcie wyrozumiali. To jest moja najbogatsza baza ze wszystkich.
Dobra, ja powiem tak, ja przypadkiem zobaczyłem coś, w sensie nie widziałem, jakie to są brainoty, ale widziałem, że coś się świeci i to nieźle, i to naprawdę mocno się świeci.
Oho!
Czyli chyba dużo traitów, nie?
Daję po oczach.
Dobra, okej.
Daję po oczach.
Teraz przeprowadź mnie, ja będę szedł za twoją stroną i będziemy tutaj patrzeć po jednym brainocie chyba, nie? Bo ja nie zliczę może tego, dobra, to dawaj.
Tak, tak. Zapraszam. 6, 7.
Seks, o kur... Ej, dobra, mocny brainrot na początku, to pewnie jakiś twój jeden z najlepszych brainrotów w takim razie w tej bazie.
No.
Ale okej, no to on, mógłbym policzyć go za 1500 Robux, nie? 1500 Robux tutaj będziemy mieli.
<laughs> Ej, dobra, dobra. Warto było trzymać widzowie w sejfie.
Dokładnie, no jest naprawdę solidny.
No i luz.
Ale mi się wydaje, że to jeden z najlepszych w twojej bazie, będąc miłym, nie? Los Mobi, ej, co? Z takimi traitami?
No.
Miał trade i Nyan Cat trade? Okej.
Tak, to jest mój koci brainrot.
On...
Zobacz na te uszka.
Fajne uszka, no miał, okej. No dobra, to powiem szczerze. Trade Miaula jest naprawdę dużo warty i sam Los Mobilis jest spoko. Wydaje mi się, że to jest 4000 Robux.
O kurde. Ej, ja nie wiedziałam, że aż tak dużo. Czyli teraz mamy 5,5 tysiąca robuxów na dwóch brainrotach. Dobrze mówię?
No, ej, dobra, ale to są twoje najlepsze brainoty, bo tam widzę już dalej Esok Salaha, to pewnie on dużo nie zarabia.
To. Nie uprzedzaj faktów, nie uprzedzaj faktów. Lecimy dalej, lecimy dalej.
Okej, dobrze, dobrze, lewo, uwaga, kolejny.
Tak, to jest Esok.
Esok, ej, dobra, ej, spodziewałem się o wiele gorszego, nie? Bo Esoki mogą tak do 30 milionów nawet zarabiać, okej.
To jest mutation.
No to Esoki są ogólnie jedną z najgorszych, jeżeli chodzi o sekrety, ale to jest i tak dodatkowy tysiak do wartości.
Płonie. Dobra, nie jesteś gotowy na to, co dalej zobaczysz. W sensie mi się wydaje, że ty w ogóle nie zdawałeś sobie sprawy z tego, że ja mam to, co ci zaraz pokażę. I widzowie, wy też sobie nie zdawaliście sprawy.
No nie masz tak, no na pewno nie będziesz miała z OG żadnego, nie będziesz miała żadnego dragona. Dobra, dobra, to w takim razie idę lewo. No co? Ej, co?
<laughs> Mówiłam, że nie będziecie się spodziewali, mówiłam.
Ej, nie wierzę. Ej, co? Czekaj, ale nawet nie wiem, jaka jest tego wartość. Co?
No, i co? Nie jest tak źle, co? Nie jest tak źle.
Ej, szczerze nie wierzę w to.
A no widzisz, widzowie, nie spodziewaliście się tego na sam koniec.
O mój Boże, dobra, no to Żanetko, tutaj masz totalnego Węgiera, nie? No to słuchaj, chcesz teraz wiedzieć, czy pod koniec odcinka ci powiedzieć tego wartość?
No. A w sumie chcę wiedzieć, ile ten dragon jest warty.
Dobrze, no to za takiego dragona na już dostałabyś 20 tysięcy Robux. Dobra, <laughs> o mój Boże, ej, nie spodziewałem się, że ty masz dragona, nawet nie wiem skąd, pewnie Filipek ci dał coś takiego, nie wiem, nie wiem. Dobrze, lewo, uwaga, i mamy tu widzę Los Spooky Combinaciones. Okej, to jest z Halloween eventu, on się więcej nie pojawi, pomimo że nie jest taki rzadki, to widzowie, dałbym za niego 2,5 tysiąca Robux. Ja bym nawet mógł dać 2,5 Robux za to, więc jak coś, Żanetka, to się dogadamy po odcinku.
Okej, nice. Oczywiście, oczywiście, zapraszam do negocjacji.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Także tutaj mamy kolejne 2,5K i wydaje mi się, że teraz ta twoja baza jest już więcej warta niż 30 tysięcy Robux, a jeszcze masz chyba 3 brainroty tutaj.
Tak, zostały 3. Oh my god.
Dobrze, dobrze. Także w razie odbijam do lewej znowu i mamy Spaghetti Tualetti, 500 milionów na sekundę. I teraz tak, Żanetko, nie wiem, czy się znasz na tym, czy nie, ale spaghetti tualetti są jakby najbardziej common secretami, jakie są, więc one są najmniej warte, ale zarabiają też bardzo dużo.
Radioaktywne. Mhm. No to i tak kozacko. I słuchaj, no nie będę tutaj oszukiwać nikogo, nie jest najlepszy, ale... A dobra, jeszcze dwa ostatnie, to możemy...
A, ej, były już dwa, myślałem, że powiedziałeś ostatni, dobra, to dwa akurat naraz, dobra.
Tak. Sorki, sorki, ale dobra, Los Mobilis, one są praktycznie podobne, no, powiedzmy.
Okej, no żadna różnica, to też tutaj od razu ci powiem, że one są po dwójkę jakby za sztukę, czyli 4 koła Robux za te dwa. To też super, nie? Także tutaj ta baza podeszła ci prawie pod 40 tysięcy Robux, a montażysta teraz pokaże, ile takie 40 koła Robux jest warte.
Dobra. Baza.
Ale nie, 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 jeszcze zanim będziesz kończyć, tutaj masz jedną taką pustą bazę, na szybko ci tylko to powiem, dobra?
No.
Masz tutaj taką pustą bazę, nie?
No, no.
W sensie tutaj jednego slota, chodź, chodź.
No mam, no.
Już wiem, że to wiedziałaś, także to nawet nie będzie niespodzianka, ale po prostu chcę być miły dla ciebie na powrót. Chcę, żebyś wzięła sobie tego dragona, którego zobaczyłaś na początku odcinka.
Nie.
Weź go sobie, on będzie ci dużo zarabiał, na pewno ci pomoże. I co? Trzymaj go sobie. Ja muszę uciekać, także bierz go szybko, zanim się rozmyślę, proszę.
Dobra, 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 spokojnie, spokojnie, ej, widzowie, nie, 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 ja tutaj jeszcze zarobiłam na tym odcinku, nie dość, że Danonek wycenił mi wszystkie bazy, to jeszcze wracam na bazę z Dragonem i to świątecznym, widzowie. Wow, ej, dobra, to była moja najdroższa baza kiedykolwiek w Steal a Brainrot, zostawcie lajka i do zobaczenia, elo!